Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się materacowi, który zapewni Wam nie tylko komfortowy sen, ale także pomoże zadbać o zdrowie i o dobre samopoczucie. Przygotujcie się, aby poznać wszystkie zalety materaca Hilding Salsa. Hilding Salsa to materac, który zasługuje na szczególną uwagę. Jego wkład wypełniony jest pianką FlexiFoam, która zapewnia optymalną sztywność, a siedem zróżnicowanych stref twardości zapewnia optymalne podparcie dla całego kręgosłupa oraz równomierne rozłożenie punktów nacisku. Wierzchnia warstwa wkładu to termoelastyczna pianka Visco VitaRest, która zapewnia niesamowity komfort, dopasowując się do kształtu ciała i zmniejszając napięcie mięśni. Całość materaca ma około dwadzieścia jeden centymetrów wysokości. Hilding Salsa to doskonały materac dla par, szczególnie tych o dużej różnicy wagi i wzrostu. Dzięki swojej konstrukcji zapewnia nie tylko optymalne podparcie ciała dla każdej z osób, ale także eliminuje efekt przenoszenia się drgań, zapewniając spokojniejszy sen i większą wygodę. Cechą materaca Hilding Salsa jest nie tylko komfort, ale także i zdrowie. Materac ten zapobiega powstawaniu odleżyn i ma status wyrobu medycznego w klasie pierwszej. Zapewnia optymalne podparcie kręgosłupa, co doceni każdy zmagający się z jego problemami. Pamiętajcie jednak, że jeśli cierpicie na jakieś dolegliwości, najlepiej będzie, jeśli skonsultujecie się z lekarzem. To co ważne, jest to wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą. Zanim zakończymy, chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na kilka istotnych aspektów. Materac Hilding Salsa posiada certyfikaty Oeko-Tex, A E H, C E i M D, co świadczy o najwyższej jakości materiałów. Sam producent oferuje piętnaście lat gwarancji, dzięki czemu możecie być pewni jakości produktu. To już koniec recenzji materaca Hilding Salsa. Mam nadzieję, że była dla Was interesująca i pomoże Wam w podjęciu decyzji. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, dajcie nam znać w komentarzach. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat dobrego snu, subskrybujcie kanał SypialniaPlus i obejrzyjcie inne nasze filmy. Dzięki!